Uwielbiają je panowie oraz panie, aby poznać smak ziemniaka z bliska, to spróbujmy pieczonego wprost z ogniska. Aby poznać smak ziemniaka z bliska, to spróbujmy pieczonego wprost z ogniska.
Po raz 11 mieszkańcy i goście bawili się, słuchali muzyki, jedli kartofle pod każdą postacią. Na tegorocznym Dniu Ziemniaka w Wiewiórce nie mogło zabraknąć niczego, nawet helikoptera.
Tylko w Wiewiórce, już 11 raz. Bardzo się cieszymy, że pogoda jest zamówiona, jest pięknie. Ludzie dopisali, dużo atrakcji, naprawdę jak Dzień Ziemniaka, to tylko w Wiewiórce, nigdzie indziej. Zaangażowanie każdego z nas, no chyba, no nie tylko z nas, są panie z koła gospodyń wiejskich, z Centrum Kultury panie. Myślę, że coś takiego magicznego w tym jest, że rzeczywiście każdy chce tu przychodzić, robić to co rok, chociaż wiadomo, różne trzeba przeszkody przeskoczyć, żeby ta impreza się udała. Ale mamy dużą satysfakcję z tego, że co rok się to, powiedzmy, udaje, przynajmniej tak nam się wydaje, że ludzie są zadowoleni i dobrze się bawią.
Po raz kolejny spotykamy się w Wiewiórce na święcie ziemniaka, a właściwie na święcie ludzi, którzy ten ziemniak polubili jako przedmiot uprawy i swoje dochody. Dzisiaj w podziękowaniu za ich ciężką pracę bawimy się, mamy piękną pogodę. Myślę, że wiele atrakcji zostało przygotowanych, także każdy znajdzie coś dobrego dla siebie. Chciałem z tego miejsca serdecznie podziękować wszystkim rolnikom i tym, którzy uprawiają ziemniaki, i ci, którzy specjalizują się w uprawie innych roślin, za ich ciężką pracę i za trud. I myślę, że warunki ekonomiczne oby zawsze pozwalały im osiągać odpowiednie zyski.
Goście po raz kolejny bardzo entuzjastycznie podeszli do zabawy i próbowania ziemniaczanych dań, w szczególności sławnej ziemniaczanki podkarpackiej, przygotowanej przez Stowarzyszenie Aktywnych Kobiet oraz Strażackich Ziemniaków pieczonych przez OSP Wiewiórka. Niektórzy dzielili się też własnymi przepisami na najlepsze pieczone ziemniaki.
Wszystkiego. Potrawy regionalne, tradycyjne, przede wszystkim nasze kacafoły. Są to kluski ziemniaczane napełniane serem. Jest to kapusta na przykład mieszana, ziemniaki nadziewane, ciasto. Zupa na serwatce, to jest placki ziemniaczane. To są wszystkie takie nasze piękne tutaj rzeczy.
No, najlepsza nasza zupka, tradycja nasza i tu panie z koła zawsze się najlepiej tą zupką, no to my nasz największy popis jest.
Bardzo dobre, smakują mi, pyszne są. Można jeść, polecam wszystkim.
Gospodynie super.
Bardzo dobrze, smaczne wszystko, okej.
Ziemniaki są smaczne, zdrowe, dietetyczne. Wiem, co mówię, bo przez całe dzieciństwo moi rodzice uprawiali ziemniaki i niejedne wakacje spędziłam na kombajnie. Wtedy jakoś nie bardzo mi to pasowało, a teraz jest to jedno z najwspanialszych wspomnień spędzonych razem z rodzicami.
Frytki!
Frytki są najlepsze. Na grubym oleju tłustym.
Najlepsze są bez żadnej folii, typowo wykopane i wsadzone w ogień. Najlepsze, jakie mogą być.
Ziemniak powinien być mocno czarny, musi być lekko podwęglony, wtedy to jest ten smak, który powinien być.
Super, <laughs> pieczone z masełkiem i z solą.
Tak, no jak na święto ziemniaka to do Wiewiórki, tylko do Wiewiórki, bo to jest zagłębie ziemniaka. Tutaj zawsze można smacznie zjeść. No i cóż, no zapraszamy na kolejną edycję, nie?
Mimo wesołej atmosfery nie zabrakło miejsca na refleksję wobec sytuacji na zachodzie Polski i w Ukrainie.
Myślę, że dzisiejszy Dzień Ziemniaka można by już nazwać festiwalem ziemniaka, szczególnie po obejrzeniu występów nie tylko młodzieży ze szkoły z miejscowości Wiewiórka, ale także naszych gości z Ukrainy, właśnie młodzieży, która spędza u nas czas. Bawimy się, dziękujemy oczywiście za to, że te plony są bardzo urodzajne tego roku, ale przede wszystkim zbieramy właśnie pieniążki, zbieramy dary na powodzian. Chcemy pomóc tym ludziom i dzisiaj w takim duchu odbywa się właśnie ta uroczystość.
Просто супер, на 10, тільки на 10.
Super 10 na 10.
Ми зараз будемо вручати сувеніри від нашої України з подякою від України Польщі.
Mnogość atrakcji, występy taneczne uczniów szkoły podstawowej w Wiewiórce, występ gości z miasta Mena z Ukrainy, pokaz taneczno-ruchowy ZUMBA TEAM i konkurencje ziemniaczane z nagrodami. Zakończyła zabawa taneczna z zespołem Kamerton. Pozostaje tylko pytanie, w jakiej odsłonie spróbujemy ziemniaka w Wiewiórce już za rok?
Jednak polski ziemniak wykopany jest inaczej przez rolników nazywany. Pojedziemy traktorami w pole, to na pręsach wykopiemy barabole. Króle rosną w ziemi pod Tatrami, a w Poznaniu objadamy się pyrami.